Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, mamy dofinansowany projekt pod nazwą Terespolska Platforma Kultury, który polega na tym, że zakładamy stronę internetową pod tą nazwą, na której będziemy prezentować ważne osobistości naszego miasta, czyli artystów, regionalistów oraz aktywistów społecznych. Chcemy pokazać światu tak naprawdę, że mamy kim się pochwalić. Droga młodzieży, macie teraz dużo wolnego czasu, a akurat montujemy ekipę wolontariuszy. Zgłaszajcie się do nas, wiecie jak, przez mail, przez Facebook, telefonicznie. Warto jest pracować na rzecz własnego miasta, a to, czego się nauczycie, zostanie z wami na długo. Moi drodzy, zapraszam wszystkich do obejrzenia filmu instruktażowego przygotowanego przez Terespolskie Studio Filmowe. Dowiecie się, jak zrobić pierwsze kroki w tworzeniu reportażu.
Witam. W tym filmie instruktażowym postaramy się przybliżyć Wam, w jaki sposób zrealizować swój pierwszy wywiad, przygotować się do niego, sfilmować go oraz zrobić do niego dokumentację fotograficzną, czyli fotoreportaż. Zrobić z kimś wywiad to nic innego jak zadawanie pytań osobie, która ma według nas coś ciekawego, interesującego do przekazania. Proste, ale czy na pewno? Czy jeśli otrzymalibyście takie zadanie po raz pierwszy, to czy bez problemu poradzilibyście sobie z nim? Zacznijmy od początku. Przygotowujemy się do wywiadu. Żeby przeprowadzić wywiad lub fotorelację do niego, przede wszystkim potrzebujemy odpowiedniego sprzętu. Może to być każde urządzenie, które posiada możliwość nagrywania i robienia zdjęć. Kamera, aparat czy telefon. Dodatkowo dobrze, abyśmy posiadali statyw, dzięki któremu nasze nagranie będzie stabilne. Oczywiście przed wywiadem musimy się nauczyć, jak posługiwać się naszym sprzętem, aby nie tracić cennego czasu podczas wywiadu oraz żeby wypaść profesjonalnie przed naszym rozmówcą. Kiedy już poradziliśmy sobie ze sprzętem, przeanalizujmy temat wywiadu. Powinniśmy zainteresować się tematem rozmowy i zdobyć odpowiednią wiedzę. Reporter musi wiedzieć, o czym rozmawia. Zapiszmy sobie pytania, jakie chcemy zadać, jednakże nie kierujmy się wyłącznie nimi. Są one po to, abyśmy zawsze mieli do czego zajrzeć, gdy kończą nam się pomysły albo zawładnie nami stres. W trakcie wywiadu starajmy się, by kolejne pytania dotyczyły tego, o czym w danej chwili mówi rozmówca. Wtedy wywiad będzie interesujący. Przygotujmy się na to, że osoba, z którą będziemy rozmawiać, może być w podeszłym wieku. Wtedy często sami musimy ją nakierowywać na temat rozmowy w taki sposób, abyśmy mieli dobry materiał.
Zanim wybierzemy się do osoby, z którą chcemy zrobić wywiad, pamiętajmy o tym, aby wcześniej zadzwonić i umówić się na określony termin. Zarezerwujmy odpowiednią ilość czasu, tak abyśmy nie spieszyli się i nie poganiali rozmówcy. Bądźmy profesjonalni. Przygotujmy rozmówcę do wywiadu. Jak to? Ano tak. Pamiętajmy, że nagrywany wywiad to nie tylko rozmowa. Przed rozpoczęciem znajdźmy jakieś fajne miejsce, gdzie będziemy mogli posadzić w cudzysłowie osobę przesłuchiwaną. Wyobraźmy sobie, że nagrywając super rozmowę, osoba, z którą przeprowadzamy wywiad, opowiada o gotowaniu, o pysznych potrawach, a w tle widzimy śmietnik. Wzrok reportera powinien być wyczulony na estetykę tła. Zadbajmy o to, aby miejsce, w którym przeprowadzamy wywiad, było związane z tematem rozmowy. Tak więc, jeśli rozmawiamy z członkiem grupy rekonstrukcyjnej, pamiętajmy, aby osoba, która opowiada o swojej pasji, nie tylko mówiła o tym, ale także pokazała elementy wyposażenia używane podczas rekonstrukcji, repliki broni czy mundury. Natomiast jeśli naszym rozmówcą jest malarz, to oczywiście świetnym wypełnieniem kadru będą sztaluga i farby. A może podczas rozmowy artysta zechce coś namalować. Analogicznie, kiedy zechcemy przeprowadzić wywiad z graficiarzem, zadbajmy o to, aby w kadrze znalazły się puszki z farbami, a za plecami rozmówcy znalazło się jego dzieło. Podczas robienia fotorelacji pamiętajmy o tym, aby zrobić jak najwięcej zdjęć, gdyż ze wszystkich wybierzemy jedno, może trzy, które najlepiej oddadzą charakter twórcy. W fotorelacji ważne jest pokazanie na jednym zdjęciu jak największej ilości szczegółów, aby jak najbardziej zaciekawić odbiorcę. Osoba, której robimy zdjęcie, powinna być zawsze dobrze oświetlona. Do nas należy ustawienie rozmówcy, więc wybierajmy jak najlepiej oświetlone miejsca. W miarę możliwości starajmy się robić zdjęcia z różnych perspektyw, a nie ciągle z jednego miejsca. Uważajmy na to, co się znajduje w tle, żeby nie ująć na zdjęciu przypadkowej osoby, która może nie zezwolić na udostępnianie swojego wizerunku. Aby jak najciekawiej ukazać rozmówcę przy nagrywaniu wywiadu lub podczas fotorelacji, postarajmy się zastosować odpowiednie do danej sytuacji plany filmowe. Ważne z nich podczas wywiadu to plan półpełny, polegający na pokazaniu postaci od pasa w górę, oraz plan pełny, polegający na ukazaniu w kadrze całej postaci. W zależności od sytuacji możemy zastosować inne bliższe lub dalsze plany. Wybór należy do nas. Niezależnie od tego, jak bardzo będziemy się przygotowywać, to najważniejsze jest, abyśmy włożyli w to, co robimy, jak najwięcej serca. Wtedy nasze dzieło uzyska jak najlepszy efekt.